Już mów.
Chciałam Was przeprosić za naszych ustawodawców, którzy nie uwzględnili takiej sytuacji jak 24-godzinny dyżur na okrągło z tak niesprawnym człowiekiem, gdy trzeba go i podnieść, i wiele rzeczy przy nim zrobić. I praktycznie nawet gdy się idzie na zakupy w tym momencie, jest dużo trwogi, co się będzie działo. Więc uważam, że to spóźnienie z ustawodawstwem jest przekraczające wszelką ludzką miarę sprawiedliwości, jakiejś odczucia łączności z drugim człowiekiem, który jest naprawdę w trudnej sytuacji, bo nie oddał do zakładu zamkniętego tego dziecka, tylko z nim jest cały czas i ta suma, którą po prostu podał nasz premier, jest zupełnie niewystarczająca na dwie osoby, które po prostu mają się z tego utrzymać i jednocześnie jako dyżur nieustający. Naprawdę to ustawodawstwo musi się zmienić. Walczycie w słusznej sprawie, jesteśmy z wami. Te kwoty są za małe stanowczo, bo kryzys dalej jest, a rosną stale wydatki związane z takim nieustającym dyżurem. Mówię to z całą odpowiedzialnością jako lekarz medycyny, specjalista z rehabilitacji i ortopeda, który z tak niesprawnymi ludźmi często miał do czynienia jako lekarz wyjazdowy karetki pogotowia ratunkowego i naprawdę podziwiam Was, Waszą determinację i w imieniu całego społeczeństwa powinniśmy walczyć z ustawodawcą, żeby po prostu nareszcie przyznał się, że zrobił błąd, że nie dostrzegł, że są jeszcze między nami ludzie, którzy są w tak trudnej sytuacji finansowej i należy to zmienić. Jesteśmy z Wami. Poznańska Grupa KSR.